Moi drodzy, zapraszam Was na spotkanie 3 i 4 grudnia w Małkowie. W Pałacu w Małkowie. Jest to miejsce doskonale Wam znane i bardzo przez Was lubiane. Także spotykamy się już w sobotę od godziny 10. Będą się tam odbywały bardzo ciekawe wykłady i jak zawsze kiermasz zielarski. I plan na sobotę jest następujący. Cały plan tego spotkania, szczegółowo o której godzinie kto ma wykład, to oczywiście trzeba sobie wejść na stronę Pałac w Małkowie i tam sobie dokładnie przeczytacie, kto ma jaki wykład i o której godzinie. Ja Wam tylko teraz tak w skrócie opowiem. Więc na początek w sobotę 3 grudnia pierwszy wykład to holistyczne leczenie zwierząt i ich właściwe odżywianie. Ten temat, o ile pamiętam, jeszcze nie był nigdy poruszany, a jest to temat bardzo ciekawy i bardzo Was interesuje. I to wiem dlatego, że piszecie do mnie bardzo często z prośbą o porady dla Waszych zwierząt. Mam też mnóstwo telefonów w tej sprawie. No więc przybywajcie licznie, dlatego że ten temat właśnie będzie tutaj poruszony. Następny wykład to refleksologia i jej znaczenie w odzyskaniu i utrzymaniu zdrowia. Jeżeli chodzi o refleksologię, to uważam, że każdy z Was powinien chociaż poznać podstawy tej terapii, dlatego że znając chociażby podstawowe receptory, receptory podstawowych narządów biorących udział w oczyszczaniu, można naprawdę w bardzo krótkim czasie przynieść ulgę w cierpieniu swoim bliskim. Także myślę, że ten wykład też Państwa bardzo zainteresuje. Kolejny wykład to nowa medycyna, pierwsza pomoc emocjonalna. I później o godzinie 16 będę miała wykład ja. I ten wykład będzie pod tytułem Dziecko, twój największy skarb. Czyli czego nie robić swojemu nowonarodzonemu dziecku. Tu, proszę Państwa, jest to temat niezwykle ważny, dlatego że szkoda, żeby przez Waszą niewiedzę czy nawet ignorancję później płakać przez całe życie. Także postaram się te najważniejsze rzeczy omówić, bo już sam ten pierwszy dzień, czyli dzień narodzin i to, co się dzieciom robi w tym dniu, no to już jest po prostu, <laughs> jest to po prostu straszne. I ja postaram się właśnie zwrócić Wam na to uwagę, żebyście już zdobyli tą wiedzę przed narodzinami swojego dziecka. I o godzinie 17 zapraszamy na warsztaty u pszczelarzy. Kasia i Czarek, czyli nasi pszczelarze, już doskonale Wam znani, poprowadzą warsztaty. Jaki będzie temat tych warsztatów, to oczywiście sobie obejrzyjcie na stronie Pałacu w Małkowie. Ja też oczywiście udostępnię te wszystkie informacje na mojej stronie na Facebooku, także trzeba będzie rozwinąć cały opis tego wydarzenia i tam sobie wszystko przeczytacie. I te warsztaty będą płatne. Natomiast wstęp na całe spotkanie i kiermasz jest dla wszystkich bezpłatny. No i to tyle, jeśli chodzi o sobotę. A 4 grudnia, czyli w niedzielę, też będzie kiermasz od godziny 10 i spotkanie oczywiście z naszymi zielarzami. A wykłady, więc tak, na początek wykład o porodach domowych. Następny wykład to karmienie piersią, porady. Kolejny to żywienie i fitoterapia dla dzieci. I ostatni wykład, jak negatywne emocje wpływają na ciało. Czyli to będzie wykład o takich emocjach jak lęk, strach. I dzień ten też zakończą warsztaty o 16:30. Będą warsztaty z pracy z emocjami. Na wszystkie wykłady jest wstęp wolny. I przez te 2 dni też odbędą się targi zielarskie, kiermasz zielarski, więc spotkacie swoich ulubionych zielarzy, od których będziecie mogli nabyć zioła, mikstury, naleweczki i różne inne preparaty, które oni samodzielnie robią. Oczywiście ja też tam będę, będziecie mogli podejść do mojego stolika, będziemy wszyscy udzielali Wam bezpłatnych porad. Opowiemy o różnych zielarskich, ziołowych produktach, które można zrobić nawet teraz, już bardzo późną jesienią, bo przecież zbieramy jeszcze owoce dzikiej róży, zbieramy owoce tarniny, zbieramy korzenie. No więc na pewno tematów nam nie zabraknie. Więc kochani, przybywajcie do swojego ulubionego miejsca, czyli Pałacu w Małkowie. Zapraszamy.